Hej, witam w kolejnej części serii Uparta jak osioł, bonus 7. Udało mi się załatwić w ogóle z innego miejsca niż zazwyczaj mam, więc jestem sama ciekawa, co z tego wyniknie, z numerem 12 i 17. Więc co? Szukamy plików siódemek i zmierzamy do, no najlepiej do głównej. Trzymajcie więc kciuki i oglądajmy, a ja będę drapać. Kciuki trzymane, a więc zaczynamy. Pierwszy symbol nie da nam wygranej, ale to byłoby zbyt piękne, żeby tak na początku już mieć spokój, że coś tam będzie, no bo wkład 20 zł, ananas, więc
Work 9.
lepiej byłoby, gdyby już na początku się coś pojawiło. Byłoby wiadomo, że nie będzie totalnego minusa. No bo byłoby wtedy lepiej, spokojniej. Ale to i tak jest zabawa.
New tracks like who's that? I'm new, come back better than last. Yeah, it's a new
Coś mogłoby jednak coś paść. <laughs> Będziemy się upierać, ile się da. Kawa, piłka, karta, podkowa, chmury, palma. To jest numer 12, bo nie wiem, nie pamiętam już, czy mówiłam. Na początku mówiłam, ale nie powiedziałam chyba, od którego zaczynamy. No niestety tutaj nie mamy nic, a więc zobaczymy 17. Może tu będzie coś bardziej. Biedron. Gwiazda. Ta gwiazda jest ładna. No, ananas zawsze musi być. O, mamy plik. Jest. Mamy coś. Super. Od razu lepiej. No, plik. Fajnie tu wygląda ten plik. Dobrze. Awokado. Palma. Czyli plik już mamy. To nie będzie takiego totalnego minusa. Jest i kawa.
Plecak. Ostatnie trzy symbole. Balsam, podkowa i kwiat. Ale mamy jeden pliczek, więc trzeba się tylko cieszyć, że jest. Mamy zwrocik, ale jak najbardziej cieszy. Więc mamy taką połowę, można powiedzieć, że jest ok. Dziękuję Wam za oglądanie. No i pa.
I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket.